Witam Was, witam w kolejnym moim nagraniu wideo, takim troszkę szybkim, takim spontanicznym, ale oraz wiem, ostatnio mnie na kanale nie było tylko przez tydzień, nieco ponad może, ale tak mówiłem, że tak mogą być takie dłu-, dłuższe przerwy, bo albo jak coś znajdę ciekawego, albo po prostu jak, nie, że mi się nie chce, tylko po prostu jak coś znajdę ciekawego, to pokażę, nie? Także taka przerwa może trwać nawet dwa tygodnie, może trzy być. Mogą być trzy, nie? I proszę też się z tego nie, nie, nie hejtować za, za to, że mi się nie chce i, i tak dalej. Dobra, przechodzimy do tematu, bo znalazłem coś ciekawego. Coś dla użytkowników Spotify'a. Używaliście tego, tego, takiej funkcji jak Spotify Backup? Nie, bo takiego czegoś nie ma. Jak to nie ma? Jest. Nazywa się to spot my backup kropka com. W internecie to wszystko znajdziesz. Tylko trzeba by troszkę poszukać. Otwieramy przeglądarkę internetową, bo to jest webowe. Najlepiej to sobie wykonajcie na komputerze, bo na smartfonie to strona bardzo słabo działa. Jest nieprzystosowana do smartfonów. I piszemy w w w kropka spot my backup kropka com. Link będzie w opisie. I klikamy Enter. O. No tutaj chcę, chcę nam tłumaczyć i straszą nam, przeglądarka nas straszy, że nie ma S S, tego nie S S L, tylko H T P, H T T P S, bo jest H T T P, ale mój kolega, bo to od mojego kolegi się o tej stronie dowiedziałem, yy, mówi, że to działa dobrze. On sobie robi te kopie zapasowe i działa to fajnie. <clears throat> Musimy się zalogować do konta Spotify. Tu jak widzicie, ja wam to przeczytam. Export your playlists and uh, tracks setup into a file by single click. Import the file to restore your setup at any time. Ja będę przetłumaczył na polski.
Eksportuj swoje playlisty i ścieżki, czyli po prostu piosenki, ustawienia, nie tego, jak to jest zrobione i tak dalej, do pliku przez jedno kliknięcie. Zaimportuj y, ten plik, y, aby przywrócić swoje playlisty, kiedy chcesz. Any, at, at any time, nie? Do wolnej chwili. Więc po prostu klikamy Login with Spotify. O, jak widzicie, mnie to już automatycznie zalogowało, bo ja jestem do Spotify zalogowany w przeglądarce, ale po prostu, jeżeli poprosicie o logowanie, ja się wyloguję. Kliknę tutaj, to nie ty, żeby się wylogować. O, i widzicie, i możemy się zalogować do Spotify. Ja używam konta Google. O, i jesteśmy. I tutaj, jak widzicie, prosi nas, e, tak jakby to było logowanie przez konto Google do jakiejś usługi. To wygląda. To tak jakbyś, nie wiem, logował się przy użyciu Spotify'a do jakiejś innej usługi. Nie? Na przykład tak jak się logujemy przez Facebooka, przez y, Google i tak dalej, nie? No, <laughs> no dosłownie to tak wygląda. Jak widzicie, tutaj mamy informację, co ta strona będzie robiła na naszym koncie Spotify. Wyświetlanie y, danych twojego konta Spotify, no bo on musi wyświetlić. Ale moje konto Spotify to tam ja mam, to tam nic nie ma takiego. Wyświetlanie twojej aktywności w Spotify, no tak, bo będzie musiała pobrać listę playlist, o tym za chwilkę. I podejmowanie w twoim imieniu działań, no tak, bo będzie przywrac- mogła przywracać z pliku te playlisty, nie? Więc no klikamy, zgadzam się, bo inaczej nie wejdziemy. O, i zobaczcie, co się teraz robi. Account, no, no, no mój nick na Spotify i po prostu tutaj nam się ładuje, a pod spodem mamy please wait, loading your playlists and tracks. Ja mam bardzo dużo playlist, więc to chwilkę potrwa. Jeżeli to będzie długie, to wstrzymam nagrywanie i wznowię, jak będzie załadowane, nie?
Co tam u was słychać? Napiszcie w komentarzach. No bo jeśli chodzi o mój kanał, to po prostu nie, że jest jakiś dołek, czy coś, że po prostu nie, nie, nie umiem, albo nie, nie chce mi się lub po prostu czy coś takiego, tylko po prostu no pomysłu nie mam, nie? Jak natrafię na coś ciekawego, czym jest na przykład właśnie ten cały SpotMyBackup, to po prostu ja to pokazuję, nie? O tak. Bo to fajna sprawa, nie? Na spontanie. Ja uważam, ale uwaga, nie pokażę wam tego, jak to przywraca. Pokażę wam tylko, jak wykonać kopię zapasową. Bo nie chcę sobie niczego popsuć na koncie, nie? Ja tylko to wyeksportuję do pliku i na tym koniec. To już się, to już się bawcie. Sobie, nie wiem, usuńcie jakieś playlisty i sobie potem przywracajcie i zobaczcie, co, czy to działa, nie? Bo ja nie chcę po prostu sobie czegoś popsuć. Bo ja te, to konto Spotify mam od dwa tysiące siedemnastego roku albo szesnastego. To to będzie dziewięć lat w tym roku chyba. Nie? No, backup to backup, nie? Niby coś gdzie jest, ale backup to też backup. To, to, to też niekoniecznie może przywrócić prawidłowo, nie? No. O, jest, załadowało się i mamy dwa guziki. Eksport i import. My zajmiemy się eksportem, czyli pobraniem informacji o playlistach w postaci pliku. Więc klikamy eksport. O, jak widzicie, w przeglądarce pojawił się komunikat o pobieraniu pliku. Więc klikamy zapisz. I co to jest za plik? W jakiej postaci? To jest plik w postaci skryptu JSON. J S O N. Więc ja pobiorę to do pobranych. No, będzie mam wszystkie pobrane pliki. Klikam zapisz. Proszę bardzo, mamy pobrane.
Ja wam pokażę, jak ten pliczek wygląda. Wygląda to bardzo prosto, bo to jest plik tekstowy, tak na dobrą sprawę. Proszę bardzo, tu macie Dawid Ćwikła jeden, bo to jest nick mojego Spotify'a. No i tutaj za małpą jest data, czyli data backupu. Proszę bardzo, i ten pliczek ma i jaki rozmiar? Nieco ponad mega, jeden mega z tego co tu widzę w kilobajtach, ale to dokładnie jeden zero trzy megabajta. Ten plik y, pochodzi z innego komputera i może być zablokowany, aby pomóc w ochronie tego kompa. No tego nie trzeba odblokowywać, ale jakbyś nie, nie chciało wam zaimportować tego, to musisz to odblokować. Nie, ja, ja tego nie testowałem, bo mówię, nie chciałem niczego sobie zepsuć. Nie? A nie mam drugiego konta Spotify, żeby, te, żeby sprawdzić, nie? Tak na, bo tak, nie wiem, wywalić pięćdziesiąt playlist, a miałem sześćdziesiąt, a sobie to przywrócić, nie? No, to u mnie ma być dobrze. Dobra. No i to jest ten backup w postaci JSON. I teraz pewnie powiecie w komentarzu, a nie, nie chcę się, nie chcę się bawić, to nie chcę popsuć, żeby sprawdzić backup, nie? Tak, ale ja uważam, że nawet jeśli byłby ten backup niepoprawny, jakiś co niepoprawnie przywraca, to zawsze lepiej niepoprawnie niż w, w ogóle. Jakby się coś nam z kontem stało, nie? Lepszy ryc niż nic. No, dobrze. A jak wygląda to eksportowanie? E, to widzieliście, nie? A jak wygląda ten import? To klikamy import. Tutaj, jak widzicie, jest napisane Select a previously exported file, czyli wybierz poprzednio wyeksportowany plik. Po prostu. Cyk. Oczywiście tego nie będę robił. Ale to jakieś tapety mi się włączyły. No, w sumie to nie, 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 nie tapety, tylko moje filmy. Dobrze, już myślałem, że coś prywatnego. Dobrze. Wybieracie tutaj plik z dysku i po prostu yy, Nie wiem, co się stanie dalej, bo mówię, nie chciałem ryzykować. To już się bawcie. Dobra. No i to byłoby tyle ode mnie. Taka ciekawostka. Yy, taki piętnastominutowy może film. Na smartfonie ta strona działa, ale działa słabiej. Ja mogę wam pokazać, jak ta strona działa na smartfonie. Czasami nawet nie chce się zalogować Spotify na smartfonie. Na Androidzie wam to pokażę. Tego. Ja sprawdzałem też na iOS, ale na iOS działa tak samo jak na Androidzie. Troszeczkę może lepiej, ale podobnie. Przede wszystkim ta strona chyba nie jest przystosowana do dotyku. To zaraz zresztą zobaczycie. Także widzimy się na telefonie. Jestem z wami na telefonie. Otwieram um, Google Chrome i tu wpisujemy wyszukiwarkę bądź pasek adresu w w w. Co to mi się włączyło? Jakiś taki kalkulator. W w w kropka S P O T. Przepraszam, tak wolno piszę, ale to dotyk, ja nie mam go na stole, tylko w ręce. A właśnie, literówka. No, no widzicie, i dlatego było biała, biała strona, bo takiej strony nie ma. S P O T My Backup jest, nie? Nie wiem, no pewnie literówka, ale Google to Google, Spotify Premium, Spotify. Ej, ej, ej. Pod my. No teraz powinno znaleźć, proszę bardzo, SpotMyBackup. O, widzicie, jak ta stronka wygląda? Bardzo jest taka malutka, tak, no, taka na orientacji poziomej wygląda troszkę lepiej, nie? Bo to jest, no, no w sumie no, w orientacji poziomej dałoby się tego użyć. Więc klikamy login, bo w orientacji poziomej nie sprawdzałem, tylko pionowej. Login with Spotify.
Ja używam konta Google. Proszę bardzo, musimy się tu zgodzić. No jak widzicie, nam też ładuje się, nie? Na Androidzie, no to w orientacji poziomej musicie tej stronki używać, bo do orientacji pionowej jest nieprzystosowana. Zaraz zobaczymy, czy też pójdzie pobrać plik J S O N, bo Android może to blokować, bo Android jest oparty na Javie, a JSON to jest skrypt. Może nie bezpośrednio związany z Javą, bo skrypt Java to jest y, J S, chyba z tego co pamiętam, ale po prostu JavaScript, nie J, no, no, to jest J S. Ale po prostu JSON to też, bo J jest na początku, to też coś pośrednio czy bezpośrednio może być związane z Javą. A Android bardzo mocno jest związany z Javą, przynajmniej kiedyś był, nie wiem jak jest teraz, bo ale przynajmniej za czasów wersji pięć, cztery czy tam sześć był bardzo mocno związany z Javą, bo aplikacje A P K to były pisane, aplikacje Androida były pisane w Javie. A nie wiem jak jest teraz, ale bo ja nie programuję dla Androida, mogę was wprowadzać w błąd, przepraszam z góry, z góry. No ale... Aha, ładuje nam jeszcze. No, no, smartfon na pewno ma mniejszą wydajność niż komputer, jest inna architektura, bo tu mamy A R M procesor, nie, czyli A R M, A R M. A na P C mamy procesor X osiemdziesiąt sześć, na moim przynajmniej, sześćdziesięcioczaterobitowy. To też nie porównuje się tak wydajności smartfonu do komputera, bo to jest inna architektura, inny kod. No, no to za chwilę zobaczymy, czy pójdzie pobrać, czy się coś nie zawiesi, czy tak dalej, nie? Czy ta stronka działa? Możemy jeszcze później zobaczyć na iOS. O, jest. No widzicie, mamy, klikamy eksport. O, jest pobieranie. Plik został pobrany. No to pozwolę sobie obrócić.
W pobranych plikach tam nic nie mam, bo sprawdzałem takiego prywatnego, więc będę miał tylko tam ten plik. O, widzicie, mamy Dawid Ćwikła jeden, małpa tam i data, nie? Pliku z rozszerzeniem J S O N, czyli Android też na to pozwala. A jak wygląda kwestia importu? E, e, no importu, tak, importu. Widzicie, też jest opcja wyboru pliku. Nie będę klikał wybierz plik, bo mogłyby się pojawić zdjęcia moje prywatne, więc wolę tak mu zapobiec. Również się da, więc również możecie się na smartfonie pobawić z Androidem. Więc ja pozwolę to zamknąć, zatrzymać nagrywanie filmu. Dobra, włączyłem nagrywanie ekranu. E, tym razem już jest ok, bo prędzej <laughs> chwilę nagrywałem bez mikrofonu. E, no dobra, no wchodzimy przez przeglądarkę Chrome, Chrome, przepraszam. I znowu tutaj piszemy na to samo. No, powinno nam znaleźć. Proszę, link będzie do tego w opisie. Również w orientacji pionowej to słabo działa, ale nie obrócę iPhone'a, bo podczas nagrywania, bo będzie przekręcony obraz, albo się w ogóle nie, nie da obrócić. Więc nie, nie będę kombinował, ale kliknięcie na to login with Spotify to nas przekieruje do, tutaj do Spotify'a. O, widzicie? I również trzeba zezwolić na dostęp. I znowu nam tutaj e, będzie ładowało. Znowu musimy chwilkę poczekać. Myślę, że warto będzie poczekać, będzie, nie, e, po prostu będzie dłuższy troszkę niestety ten film, ale różni są ludzie, różne potrzeby, więc po prostu postanowiłem do, dograć też na iOS, na Androida, bo, bo różnie to jest, nie? No i na P C. Pod Windowsem, bo pod Linuxem e, też to działa. Także nie, nie, nie ma problemu.
Mi się wydaje, że fajna ciekawostka. Fajny bajer. Bo natywnie Spotify takiej funkcji nie ma. Natywnie, czyli tak wbudowanie, tak żeby miał nie sam z siebie, a powinien mieć. W ustawieniach konta powinna być taka opcja jak y, zrób kopię zapasową playlist. Albo coś, coś takiego, nie? Bo to z kontem różne rzeczy. Ja mam dwa F A na koncie Google, więc jeśli chodzi, bo ja loguję się przez konto Google do Spotify, więc ja dwa F A mam na, na tym koncie Google, więc od tak od razu to mi się tam nikt nie, nie powinien włamać, bo jak ja będę widział, że albo dostanę informację od tego autentykatora, że to po prostu ktoś próbuje się logować, nie? No to po prostu kliknę odrzuć i się nic nie stanie, nie? A jakby tego dwa F A, czyli dwa F A nie miał, to po prostu mógłby, mógłby ten ktoś obcy wejść od razu, nie? Hasło nie wystarczy do dwuetapowej weryfikacji. Ja polecam wam to włączyć na Facebooku, na koncie Google, Apple, chmurach i tak dalej, bo to dużo daje. Ale tam nie o tym, ale no, odeszłem od tematu, no bo czekam, aż się załaduje, nie? Zawartość do tej aplikacji SpotMyBackup. Żebym mógł wam pokazać, nie? Że na iOS też się da dokonać kopię zapasową. Tylko musimy poczekać. iPhone jest wolniejszy, ale dobra, już jest załadowany. Przycisk po lewej to jest yy, eksport, a po prawej to jest import, więc klikamy eksport. O, i już jak widzicie na dole mamy informację, że plik został pobrany. A nie, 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 trzeba zapisz kliknąć. O, i zapisujemy sobie do pliki, nie na dysku Google, tylko na, bo, bo, bo możemy oczywiście w przypadku iOS-a wybrać jeszcze chmurę, żeby nam to wgrało się na dysku Google na przykład, nie? Ale ja pobiorę na pamięć telefonu, na pamięć iPhone'a, tutaj wybieram e, pliki i klikam zapisz, cyk. I po prostu możemy sobie to schować. Wybieramy teraz pliki, czyli iPhone'owy menedżer plików i szukam tutaj takie coś jak pobrane.
Filters, Chrome, Edge, pobrane rzeczy. O nie, pobrane rzeczy to zapisuje chyba Safari. To więc będziemy mieli Chrome. Tak, dokładnie. I mamy, widzicie, moje, mój nick, małpa i data. Widzicie? Nie? Więc wszystko się da wykonać. Dobra, także będę się z wami żegnał powoli. Zamknę sobie tę przeglądarkę, to jest wynięcie plików. Jeszcze udowodnię wam, że tu jest opcja eksport, eksport, nie, nie, import, przepraszam, importowanie. I tu też mamy opcję taką malutką. E, może się da wrócić, nie, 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 nie da się wrócić. No jest, jest przycisk wybierz. Można powiększyć stronę. O, może coś na to nie wpadłem. O, widzicie? Macie tutaj guzik wybierz plik i po prostu możemy na to kliknąć. Ja tego klikał nie będę. E, zresztą mówiłem dlaczego, ale wybieracie sobie plik. Jakby wam się coś skaszaniło z kontem, to albo coś się stało, to wybieracie kopię zapasową i to na, i już macie przywrócone, nie? Ja tego nie testowałem, bo niespecjalnie chciałem celowo sobie psuć playlist, bo jakby akurat wtedy nie zadziałało, bo backup czasami działa, czasami nie działa. Także po prostu to nie jest taka, taka, że o, na sto pięćdziesiąt pięć tysięcy procent zadziała, nie? To już traktujcie to jako taki substytut, jako coś awaryjnego, nie bardziej. Aniżeli coś, że, bo to nie jest usługa od samego Spotify, tylko od zewnętrznego tam twórcy. Dobra. Żegnam się z wami, bo sprawdziliśmy. Tylko pozwolę jeszcze sobie usunąć ten pliczek. Yy, menu. Jak to zaznaczyć? A jest, dobra, zaznaczyło się i jest tutaj opcja usuń na samym dole. O, usunąłem. Dobra, i teraz to jeszcze tylko wyrzucę z kosza, czyli jest ostatnio usunięte. I tutaj mamy, też trzeba przytrzymać. O, usuń teraz.
Tej czynności nie można cofnąć, no bo tak, no bo to jest kosz. Oczywiście, proszę bardzo. Mogą trwale usunięte przez dostawcę pamięci. No tak, bo, bo ta aplikacja sync, ten pliki pozwala na sync z innymi usługami. Ale to już było omówione, nie? Prawie jak omawiałem tą aplikację. Dobra. To byłoby teraz na tyle ode mnie. Żegnam się z wami z tej strony Dawid Ćwikła. Piszcie, co myślicie o tej usłudze. Może korzystaliście z niej. Bo ja się o niej dowiedziałem kilka dni temu, więc no, postanowiłem przygotować, nie? Dobra, żegnam się z wami. Mówił Dawid Ćwikła. Cześć.